E, ogólnie jeżeli chodzi o samo Lipie, to od razu Wam powiem, e, jak w całej Polsce nie wieje, to tutaj wieje. Jeszcze nie byłem tutaj na rybach nigdy, żeby nie, nie pizgało złem, no. Uuu, uuu, boję się aparatów. Piękna woda, nie? Witam Was bardzo serdecznie na pierwszym filmie na kanale stometry. Prawdopodobnie pierwszym filmie, bo trochę materiałów jeszcze mam. No ale dzisiaj myślę, że w końcu dopnę swego i ten pierwszy film się pojawi. Planowałem ten kanał już od lat, ale jakoś nie było nigdy czasu. A w tym sezonie obiecałem sobie, że więcej będę spędzał czasu nad wodą i filmował, niż spędzał czasu w pracy lub na innych obowiązkach. Takie moje marzenie, takie moje plany. Początek sezonu zawsze dla mnie to jest klasyk, po prostu klasyk. Metoda oczywiście daje ryby, ale nie do końca jakoś, nie do końca to czuję, nie do końca daje mi to e, radość i, i frajdę z tego łowienia. Dlatego staram się jak tylko mogę i temperatura nie jest w granicach zera, tylko troszeczkę wyżej. E, staram się jechać nad wodę, gdzie mogę połowić drobne ryby. Po prostu lubię łowić drobne ryby, lubię łowić w tempo drobne ryby. Więc jeżeli gdzieś tam się pojawią w łowisku, to myślę, że kilka uda mi się złowić. Mam być może trzy godziny maksymalnie łowienia, więc przygotowałem sobie tylko podstawowe rzeczy, żeby jak najszybciej zacząć łowić i jak najszybciej zacząć filmować. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobało i mam nadzieję, że w końcu zacznę kanał i będę kontynuował i publikował częściej niż raz na dwa tygodnie, tak jak kiedyś. Dobra, ochotka jeszcze chwilkę zaczeka. Zaklipsowany jestem na czuja, na oko i staram się rzucać na krawędź tych trzcinek tam z przodu. To jest około, nie wiem, trzydzieści metrów maksymalnie. No ale nie chcę też przesadzać z odległością, bo to jest męczące. Poza tym im dalej, tym większe prawdopodobieństwo, że będzie karp, więc <laughs> a tego chcę uniknąć.
Miałem zacząć o siódmej. Jest siódma siedemnaście, ja dopiero nęcę. Chyba trzeba będzie troszkę wcześniej na te ryby przyjeżdżać. Przestrzeliłem ogólnie z godziną, bo obudziłem się dużo wcześniej, ale wyjechałem po kawce. Myślałem, że tutaj dopiero gdzieś koło siódmej będzie jasno. A to dużo wcześniej. Można. Jutro pewnie przyjadę wcześniej. Rzuty jak na początek sezonu i pierwsze takie łowienie to nawet nawet. Drobinę pinek do koszyka, żeby coś tam na dnie zostało poza zanętą. I pewnie za chwilę założę już przypon, zacznę łowić, tylko muszę sobie ochotkę przygotować. No będzie troszkę dzisiaj wiało. To jest nic i tak, bo później dopiero ma zacząć wiać, ale myślę, że <laughs> jak zacznie, to ja już będę w pracy. Ok, ostatni koszyk jaki daję i to no robię to praktycznie zawsze, jeżeli chcę łowić jakieś mniejsze rybki, to staram się go obsypać, nie ubijam go tak mocno i staram się go obsypać w toni. Jeżeli teraz koszyk mi opada cztery sekundy, to po dwóch sekundach po prostu raz, dwa i koszyk jest pusty. <clears throat> Czyli kilka koszyków poszło na dno, plus do tego teraz koszyk w toni. Jeżeli się coś zakręci, to powinno być, powinno być dobrze. Dobra, przygotuję sobie ochotkę. Albo może nie. Ochotkę będę próbował, jeżeli na pinkę nic nie będzie brało. Gdzie są moje przypony? Tu są moje przypony. Wszędzie poza rzekami używam przyponów pięćdziesięciocentymetrowych. Najwygodniej mi się je wiąże, najwygodniej mi się je przechowuje, a dodatkowo nie mam problemu z zacięciem ryby i te brania na wodzie stojącej szczególnie, no to są o wiele szybsze. Dobra, na razie spróbujemy grubo. Może.
Trzy pinki. I zacznijmy w końcu łowić. Nie widzę żadnych kompletnie oznak na wodzie. Tu po prawej stronie, dosyć daleko ode mnie jest tarlisko, jest płytsza część zbiornika. Wiem, że te ryby tutaj będą się grupowały. Nie chcę im przeszkadzać, więc siadam troszkę dalej. Natomiast zazwyczaj gdzieś tutaj się pojawiały już jakieś spławy leszczy, e, albo drapieżnik potrafił już mm, przyatakować drobnicę i wtedy było wiadomo mniej więcej gdzie. Natomiast dzisiaj kompletnie nic nie ma. Ojej. Wow. Już? Jest. Srebrzysty Ormianin. Hmm. Ani gruby przypon, ani duża przynęta, ani dosyć spory hak mu nie przeszkadzał. Więc może rzeczywiście być dobre łowienie drobnicy. To było dziwne. Jeszcze takiego przypadku tutaj nie miałem, żebym w pierwszym rzucie przy zatapianiu żyłki miał branie. Może się rzeczywiście okazać, że one już dobrze żrą i trzeba im dosyć sporo tego jedzonka dawać. Hmm. Dobra, mówiąc drobne rybki, nie miałem na myśli ciebie. Nie no, przeczekiwanie też nic nie da. Okej. Pięknie się wkręciły. Niekoniecznie mi o to chodziło. I co by tutaj wykombinować? Wiem, co możemy zrobić. Jest wszystko ok.
Normalnie szkoda ochotki używać. No to jedziemy jeszcze. Jeżeli złowię dzisiaj leszcza, albo przynajmniej leszczyka, to będę zadowolony. Jeżeli nie, to nie będę zrozpaczony, bo tak jak mówiłem, lubię łowić tam drobne ryby w tempo. Lubiłem tak zawsze łowić na zawodach. Troszkę ryzykowna taktyka. No bo bonusy, jak ktoś złowił, to zostawałem mocno w tyle, ale w większości przypadków, jeżeli była drobnica, to udawało się sektor przynajmniej wygrać. Zawsze to było dobre. Założyłem ten grubszy na początek, bo jednak bardziej spodziewałem się tego, że e, brania nie będą od samego początku, będą dopiero gdzieś po godzinie i będą trafiały się leszcze. A te leszcze tutaj są dosyć fajne. Ale jeżeli jest drobnica, to zmieniam przypon na cieńszy. Dużo mniejszy hak. Powinien szybciej, powinien szybciej zacinać te drobne ryby. Także koszyk jednak zostanie jeszcze chwilę ten sam, ale przypon powinien zmienić tempo. I tu już powinny one się wpinać praktycznie same od razu. No właśnie. No tak naprawdę mój portfel z przyponami to są na wody stojące, to są pięćdziesiątki, pięćdziesiąt centymetrów długości. Dwa typy haka, jeden z delikatniejszego drutu do łowienia właśnie takich małych rybek i drugi to jest no, solidny hak z grubego drutu, ale też w małym rozmiarze i on mi po pozwala holować spokojnie leszcze. Nawet i te duże. Yy, Może nie takie z dzierżna, ale powiedzmy tam leszcze do dwóch kilogramów przy tym rozmiarze na małe przynęty normalnie mogę holować na pewniaka. Oczywiście też jest grubszy, troszkę grubsza żyłka przyponowa.
Masz jakiś patent na nieskręcające się przypony? Przy dwóch pinkach albo dwóch białych robakach? Wiem, że one w wodzie przy zwijaniu działają jak wirnik i po prostu mam z tym problem, a używanie jakichkolwiek krętlików, łączników i dziwnych rzeczy zawsze powoduje u mnie plątanie. Może się okaże, że po trzydziestu latach łowienia źle zakładam robaki. Dobra, chyba zmienię ten koszyk na mniejszy. No to wam od razu mogę pokazać i porównać. O. To jest koszyk, którym łowię. A na taki będę zmieniał. Ewentualnie, no to jest akurat M K. Ewentualnie nawet mogę zmienić na ten. To jest piętnaście gramów S K. No, może to nie będzie złe rozwiązanie. Okej, tak zrobię. Leszczyku płyń. No. Udają zawsze. O, był spław karpia. Dobra, pierwszy spław w tym roku zaliczony. Dobra, troszkę w lewo. I zaczyna z powrotem wiać. Mm. Piękne łowienie. Mam jeszcze półtorej godziny łowienia, więc troszeczkę pokombinuję. Domoczę sobie zanętę tak, żeby siadła na dnie i nie smażyła. Zaczęło wiać, więc dołem też tam coś pewnie ciągnie. Spróbuję złowić leszczyka. O, działa. Mam za sobą już godzinę łowienia. Ta drobnica pięknie współpracuje. Wiatr się zerwał. Jeszcze nie taki, jaki ma być dzisiaj, <laughs> ale, ale już dobrze daje.
Przestawię się chwilowo na... No spróbuję po prostu złowić jakąś większą rybkę, jakiegoś leszczyka, bo wiem, że lubią tutaj stać. Niekoniecznie dzisiaj oczywiście. Czasami się trafia tak, że łowi się same leszczyki, czasami karpie. No tej drobnicy nigdy nie było, dlatego jestem zdziwiony. Natomiast pierwsza rzecz to postaram się posadzić tą zanętę na dnie, tak żeby ona nie buzowała. Czyli po prostu muszę ją domoczyć. I robię to prostym spryskiwaczem. Górną warstwę tylko sobie domaczam, tak żebym czuł, że zaczyna ym, kleić. I użyję troszkę bardziej zamkniętego koszyka do tego. Tak, żeby nie wypuszczało to w, w toni nic z tego koszyka, tylko wszystko, żeby poszło do dna. No i tutaj też będzie zmiana, bo zestaw zostaje ten sam. Koszyk troszkę inny, bardziej zamknięty. Jak zwrócicie uwagę, to no guru ma więcej tych otworów, więc ten będzie, będzie troszeczkę puszczał, ale nie, nie aż tyle. Natomiast na hak trafi ochotka i pewnie ją podepnę pinką. Całość ochotki mam z tyłu w pojemniku. Tutaj sobie wziąłem dosłownie szczyptę, bo nie lubię paluchów po zanęcie pchać w pojemnik pełen ochotki, bo no, w zanęcie są różne rzeczy, które szkodzą im. Kiedyś mi to ktoś powiedział i tego się trzymam. Także trzy ochotki na hak, jedna mała biała pinka na koniec i cięższa zanęta. Idealnie. No, będzie chyba płotka. A jednak nie. To chyba największa ryba dzisiaj. Mm. <laughs> Nie dorzucam jednak tej pinki, bo dorzuciłem dwa czy trzy koszyki. Puściłem z dużą ilością robaków i nagle brania ustały. Więc wolę sobie łowić na spokojnie co jakiś czas rybkę praktycznie czystą zanętą. Może raz na trzy koszyki coś dodam.
I to też niezbyt dużo. Takie łowienie na szybko lubię, szczególnie właśnie początkiem sezonu. Raz, że te ryby w momencie, kiedy zaświeci słońce, to robią się bardziej aktywne. Ale przede wszystkim nie wyobrażam sobie jechać pierwszy raz nad wodę, na przykład z dystansową metodą i na komercji w ciągu dnia rzucić pięć razy. A mniej więcej tak to wygląda. Dlatego to jest dla mnie takie fajne ćwiczenie i rozgrzewka. Hmm. Można powiedzieć, że coraz większe. No. No. <laughs> Dobra, wracaj, głod. Zaczyna się robić cieplutko.
No, ryba dnia. Piękna. Piękna. Mogę już się spokojnie zwijać. Tamtej ryby musi być multum, bo już od godziny nie dodaję do koszyka ani jednego robaka, ani jednej pinki. Ochotki to już w ogóle nie. Kompletnie. Jedyne co tam jest, to jest czysta spożywka albo wymieszana z gliną i to co mam na haku. Jak tylko dodałem robaka, trzy koszyki, brana, brania stanęły. Znaczy ta ryba żerowała, tylko żerowała na wszystkich robakach, na wszystkim co tam się na dnie znajdowało, więc automatycznie moja przynęta, jak leżała tam dookoła, jeszcze leżało pięćdziesiąt pinek, to mniejsze prawdopodobieństwo, że ta ryba znajdzie moją przynętę na haku. Dlatego było trudniej z braniami. Słońce już mi się trochę przesunęło w prawo, więc te odblaski mam teraz po tej stronie. Mogę sobie wygodnie łowić, a nie, nie lubię łowić pod takim dużym kątem. Raczej o, jak najbardziej rozwarty, <laughs> bo wtedy przy, skuteczniejsze jest zacięcie. Nie muszę tak daleko kija do tyłu cofać, żeby złapać kontakt z zaciętą rybą. Wystarczy, że go po prostu podniosę i przechylę w lewo i już jest cały zestaw napięty. Szybszą mam reakcję wtedy. Tak samo przy metodzie, no tam jeszcze, jeszcze bardziej mm, prostuję tą wędkę, no bo brania przy metodzie są tak, są tak dynamiczne, że nie, nie sposób przeoczyć. Ale przy klasycznym łowieniu też lubię. Jedna z ostatnich rybek dzisiaj. No leci. Jak się do niej dostać teraz? Poradziłaby sobie sama, ale po co ma się stresować i męczyć?
Się owinął dookoła koszyka. O. Chyba dobry moment, żeby zakończyć łowienie. <laughs> Jak nie odprostuję, jak nie, nie dam rady tego rozplątać, to kończę. A jak dam radę, to jeszcze kilka razy rzucę. Nie, dziesiąta siedem. Lecę do pracy. Kończę to moje dzisiejsze wędkowanie. I muszę wam powiedzieć, że było dokładnie tak, jak chciałem, żeby było. W końcu sobie porzucałem, w końcu poćwiczyłem te rzuty, w końcu się omachałem. Część brań zwaliłem, no już chyba z, z, poprzez wyjście z wprawy. Ale znowu widać tą różnicę między zastosowaniem cienkiego przyponu, grubszego przyponu, cięższego haka, lżejszego haka, przynęty, dobór. Zawsze mnie to właśnie kręciło, żeby się jak najbardziej wpasować w te ryby w danym dniu. To jest potrzebne oczywiście na zawodach, ale rekreacyjnie staram się też tych zasad trzymać. Złowiłem kilkadziesiąt drobnych rybek, leszczyków, płotek, wzdręgi były, więc cała mieszanka i blisko, i daleko. Zauważyłem pewne, pewne reakcje ryb na to, co robiłem, co im podawałem. I to jest taka kwintesencja, kwintesencja takiego łowienia klasycznym federem w, w tym sezonie, na przedwiośniu i, i początkiem wiosny. Jestem mega zadowolony, naładowany energią. Jadę do pracy. Na szczęście mam taką pracę, że nie nazywam jej robotą i nie muszę nazywać jej robotą. Więc żalu na pewno nie mam. Szczególnie, że, że powiązane też jest to z wędkarstwem. Więc całe życie można powiedzieć, że na rybach. Plan na jutro jest taki, żeby znowu pojechać na inną wodę, może od, e, odciąć się od do tych żwirowni takich dużych i, i na troszkę bardziej kameralną wodę. Ale to dopiero jutro. Także widzimy się w następnym filmie. Cześć!